Witajcie! Rozpoczynamy pierwszy odcinek podcastu Kawa z Tolą i w związku z tym, że jest to właśnie pierwszy odcinek, pozwolę sobie na dłuższy wstęp. Social media, na których do tej pory publikowałam, nieco się zmieniły i utraciły tym samym wartość edukacyjną. Postanowiłam więc zaistnieć w mojej ulubionej i codziennie odtwarzanej aplikacji Spotify. Zauważyłam, że tematy, których się podejmuję, nie mogą być spłycane i skracane tak, by były dostosowane do potrzeb chociażby tego Instagrama. Owszem, nadal będę tam publikować, jednak będą to pewnego rodzaju zajawki. Dla tych, którzy będą zainteresowani, dla tych, którzy będą czuli potrzebę rozwinięcia tematu, będę nagrywała podcasty. Ja jestem Tola i zachęcam Cię do zaparzenia ulubionej kawki i wysłuchania nagrania. Zaczynamy! Meltdown i shutdown to dwa angielskie słowa, które w Polsce niestety nie mają swoich odpowiedników. Co one oznaczają? Czy to kolejne nowe słówka, które wprowadzają jedynie chaos i niezrozumienie? A może to nowy trend instagramowy? Albo kolejna wymówka niewłaściwych zachowań? No, nic z tych rzeczy. Meltdown i shutdown to są stany emocjonalne występujące u dzieci, młodzieży i dorosłych osób, ale w szczególności tych z autyzmem. Zacznijmy od meltdownu. W internecie możesz znaleźć kilka definicji. Zazwyczaj jest to coś w stylu intensywna reakcja na silne uczucia lub bodźce. Krótka, ale moim zdaniem całkiem trafna definicja, która jednak wymaga rozwinięcia. Meltdown według mnie to silna, nagła reakcja emocjonalna, której nie da się nagle wyciszyć czy zahamować. My, terapeuci i nauczyciele, najczęściej używamy słów szał, atak, histeria albo akcja, bo często się słyszy, że ten czy tamten znowu miał jakąś ostrą akcję. Według mnie te określenia są nacechowane negatywnie i ja nie czuję się dobrze stosując je. Z szacunku do moich podopiecznych używam więc angielskiego określenia meltdown. Z meltdownem nie mamy do czynienia wtedy, kiedy dziecko zaczyna w sklepie krzyczeć i rzucać się na podłogę, a po wręczeniu paczki chipsów wycisza się i wraca do normalnego trybu. Podczas meltdownu nie ma magicznego pstryczka, tak jak te chipsy, który nagle momentalnie pozwoli wrócić do formy. Meltdown to bardzo trudna sytuacja zarówno dla tej osoby, która go przeżywa, jak i dla otoczenia. No i właśnie, jak może objawić się meltdown? To może być krzyk, płacz, sprawienie bólu sobie, czyli dziecko lub osoba dorosła może uderzać głową w ścianę, w podłogę, może się szczypać, może się gryźć, może się uderzać, ale może to być też sprawianie bólu innym osobom, czyli też bicie ich, kopanie, szczypanie i gryzienie. Może też pojawić się niszczenie przedmiotów, na przykład rzucanie jakichś przedmiotów czy kopanie ich. Zacznijmy od tego, co może być przyczyną meltdownu.
Są to po prostu sytuacje trudne. A wiadomo, że dla każdej osoby sytuacja trudna jest czymś innym. Ja mogę się jednak podzielić z Wami moimi spostrzeżeniami na temat przyczyn meltdownów moich podopiecznych. Choć podkreślam, że niestety nie zawsze udało mi się znaleźć tę przyczynę. Obecnie pracuję z małym chłopcem, który ma 4 latka, który często przejawia właśnie tego typu zachowania i ja do tej pory naprawdę nie wiem, skąd biorą się tak silne emocje. Dalej go obserwuję, analizuję nie tylko to, co wydarzyło się tuż przed tym zachowaniem, ale cały jego dzień, jeśli to jest tylko możliwe. Także niestety nie jestem w stanie powiedzieć, co jest przyczyną jego meltdownów, ale u moich innych podopiecznych były to niespodziewane zmiany w planie dnia, brak możliwości komunikacji lub duże trudności w komunikacji, i to jest akurat bardzo, bardzo częsty powód, duży lub długotrwały dyskomfort sensoryczny, zbyt duża ilość wyzwań, zbyt wielkie oczekiwania ze strony środowiska, ze strony otoczenia i po prostu zmęczenie. A teraz pytanie za 100 punktów. Jak reagować na meltdown? Jak pomóc osobie, która go przeżywa? No i nie da się niestety odpowiedzieć na to pytanie. Jeśli poszperacie w internecie, to z pewnością znajdziecie listę zachowań, propozycje wsparcia, czy to po polsku, czy po angielsku. I można się nimi posiłkować, można się nimi inspirować. Ja jednak uważam, że to zbyt osobista sprawa, by móc zastosować jedno rozwiązanie do wszystkich osób. Każdy człowiek jest inny i nie każdy człowiek oczekuje tego samego. Są dzieci, które potrzebują wtedy bardzo silnego uścisku. Oczekują tego, że rodzic, terapeuta, opiekun bardzo, bardzo mocno przytuli to dziecko. Bardzo mocno. I takie dzieci też się bardzo mocno przytulają właśnie, czy to do rodziców, czy do opiekunów i widać, że tego bardzo potrzebują, że bardzo tego pragną i wtedy powoli, powoli się wyciszają. Natomiast są dzieci, które tego nie lubią, które nie znoszą dotyku, a w czasie meltdownów ta niechęć jeszcze bardziej eskaluje, więc nie wszystkie dzieci możemy ściskać, przytulać, dotykać. Są osoby, są dzieci, które potrzebują spokoju i samotności. Jednak część osób właśnie tego nie potrzebuje i nawet wręcz odwrotnie, nie chcą pozostać samotnie, nie chcą być same w jakimś tam pomieszczeniu i akurat dwójka moich podopiecznych nie lubią być sami, nie lubią być zostawiani w samotności, a właśnie takie zachowanie ze strony opiekunów, czyli wyjście, żeby po prostu dziecko się wyciszyło, tak? Wyjście z sali, wyjście z pokoju, oni odczytują jako odtrącenie i to też eskaluje ten meltdown. Jeśli twoje dziecko przeżywa meltdowny i komunikuje się werbalnie, możesz po prostu je zapytać. Tylko oczywiście nie w trakcie, <laughs> ale po i przed, czyli po prostu, kiedy sobie rozmawiacie, to możecie porozmawiać o tym, jak to kiedyś było, jak to kiedyś się na przykład zdenerwowałeś, jak miałeś trudny okres, jak pamiętasz wtedy bardzo krzyczałeś, jak ja wtedy mogłam Ci pomóc? Powiedz mi teraz, czego wtedy ode mnie oczekiwałeś, co ja wtedy mogłam zrobić, a czego nie powinnam zrobić. Może uda Wam się stworzyć własną, spersonalizowaną listę wsparcia w czasie meltdownu. No ale jeśli Twoje dziecko ma większe trudności z komunikacją, to Ty musisz je obserwować. Myślę, że po czasie będziesz wiedział, będziesz wiedziała, co je uspokaja, a co powoduje eskalację tych trudności. Każdy meltdown będzie lekcją i te lekcje są niestety bolesne i przykre, ale warto wyciągać z nich wnioski. Mogę Ci za to powiedzieć, czego nie robić w czasie meltdownów. Po pierwsze, nie wyśmiewaj. Czyli nie mówimy czegoś w stylu: o, zobaczcie, znowu beksa beczy, ojejku, jaki dzidziu z niego, zobaczcie tylko. To spowoduje, że dziecko będzie właśnie czuło się poniżone, to może spowodować eskalację tych zachowań i to jest w ogóle zachowanie bardzo niedojrzałe. Nie obrażaj dziecka czy tej osoby. Nie mów, zachowujesz się jak dzikie zwierzę, kto to widział. To jest bardzo oceniające i to w ogóle nie jest wspierające. Nie moralizuj. Nie mów jakichś długich wykładów typu, co to ma znaczyć, co to w ogóle za zachowanie, przecież to nie wypada. Dziewczyna w swoim wieku nie potrafi się ogarnąć, weź, przecież to wstyd. Nie mów takich rzeczy, bo one po pierwsze też ranią, sprawiają przykrość. Poza tym najczęściej też to dziecko czy ta osoba w ogóle cię nie będzie w tym momencie słuchała. Nie szantażuj. Nie mów, że na przykład albo się uspokoisz w tej chwili, albo komputera nie będzie przez najbliższe 2 dni. Nie mów tak. Bo jeśli dziecko mogłoby w tym momencie przestać się tak zachowywać, to uwierz mi, że ono by przestało, bo to nie jest dla niego przyjemne. I jeszcze jedno, nie przekupuj. Czyli jak na przykład powiesz, że jak przestaniesz mnie szczypać teraz, to wieczorem będą lody na kolację. Bo jeśli to zadziała, to to nie był meltdown. To było całkiem inteligentne zachowanie twojego dziecka. Bo to, że dziecko w taki sposób domaga się lodów, to znaczy, że kiedyś w przyszłości dostało lody wtedy, kiedy cię uszczypnęło. Tak jak wcześniej powiedziałam, meltdownu nie da się od tak zatrzymać. Jeśli mówisz, że dostaniesz coś i to dziecko momentalnie przestaje płakać, przestaje krzyczeć, uspokaja się, a nawet się uśmiecha, bo cieszy je wizja lodów, to to nie był meltdown. No właśnie, nie wymagaj natychmiastowej zmiany zachowania. I proszę cię, nie mów nigdy liczę do 3 i masz przestać się tak zachowywać, bo my znamy właśnie tę metodę. Zazwyczaj liczymy 1, 2 i później to 3 trwa bardzo długo, albo liczymy 1, 2, 3, a później liczymy jeszcze raz 1, 2, 3. I poza tym, tak jak mówiłam już wcześniej, meltdownu nie da się zatrzymać, więc nie liczmy do 3, ani nawet do 10. Znaczy możesz liczyć, na przykład liczyć oddechy, jeśli dziecku to pomaga, ale nie licz do 3, licząc na to, że dziecko uspokoi się. No i ostatnie, nie dawaj kar. Nie mów, że o nie, tak to się dzisiaj zachowałeś, to dzisiaj bajki nie będzie, absolutnie. Proszę pamiętaj, meltdown to nie jest zaplanowane zachowanie. To bolesny i bardzo męczący stan, którego nikt nie chce przeżywać. Osoby z autyzmem nie przeżywają meltdownu dlatego, że chcą, Tylko dlatego, że nie potrafią poradzić sobie z emocjami w inny sposób. Okej, może znajdą się tutaj osoby, które powiedzą: ej, sorry Tola, ale jak dziecko bije, to musi mieć karę, żeby zrozumieć, że to jest złe, że tak się nie robi. Ja to w ogóle nie lubię kar. Serio. Konsekwencje tak, ale dla mnie kary są po prostu nieludzkie. No więc jak reagować, kiedy dziecko krzywdzi ciebie lub inne osoby? Oczywiście najlepiej będzie nie dopuścić do takiej sytuacji, czyli możesz głośno zakomunikować stop. Nie gryź mnie. Dodatkowo możesz zastosować jakiś gest, czyli wiecie, taka wysunięta dłoń do przodu, nie? Tak jak, nie wiem, policjant tak robi, stop. Chodzi mi o to, żeby był gest, czyli jeśli dziecko cię nie słucha, nie słyszy, to może ten gest da mu świadomość właśnie, żeby tego nie robić. Przypomni mu, żeby się zatrzymać, żeby tego nie robić. To nie zawsze się uda, ale warto zastosować. Jeśli dziecko cię kopie, przytrzymaj jego stopę. Ono musi wiedzieć, że takie zachowanie nie jest dozwolone, że tak nie można robić, ale mu nie oddawaj. Jeśli ciągnie cię za włosy, to chwyć jego dłoń i przytrzymaj przy swojej głowie, bo w ten sposób ono cię nie będzie szarpać, nie będzie ci wyrywało włosów. Ja to przerobiłam nieraz, bo kiedy dziecko trzyma cię za włosy i ty na siłę próbujesz się wyswobodzić z tych objęć, to niestety, ale wtedy włosy są mocno szarpane. Jeśli masz słabe włosy, to naprawdę może się skończyć kiepsko. Trzeba trzymać właśnie rączkę dziecka przy swojej skórze i no, próbować jednak zwolnić ten uścisk. I kiedy poczujesz właśnie, że dziecko trochę puszcza siłę, to wtedy spróbuj właśnie te rączki z tych włosów po prostu wydostać. Dobrze by było, jeśli dałoby się zastąpić zachowanie krzywdzące na jakieś zachowanie mniej destruktywne. Na przykład kiedy dziecko zacznie cię szarpać za włosy, możesz mu dać jakąś, nie wiem, włochatą zabawkę. Może taki zastępnik tutaj pomoże. Może zamiast gryzienia, może dasz jakiś gryzak, który też spowoduje to, że te emocje gdzieś wyjdą, no ale nie skończą się na twoim przedramieniu, tylko właśnie na gryzaku. Mówię może, bo najczęściej to nie jest takie proste. Najczęściej w trakcie już tych zachowań trudnych to po prostu jest już za późno, żeby dać coś innego. Ale możesz próbować stosować takie zastępniki w sytuacjach mniej trudnych, kiedy dziecko jest troszkę podirytowane, możesz podać właśnie ten gryzak, czy po prostu wtedy, kiedy dziecko jest spokojne, to możesz z nim porozmawiać. Możesz na przykład taki gryzaczek logopedyczny przywiązać na sznureczku jako naszyjnik na szyi dziecka i wtedy, kiedy ono będzie zdenerwowane, będzie wiedziało, że może ugryźć właśnie ten gryzak.
Co robić, kiedy dziecko krzywdzi siebie? I tutaj najczęściej w internecie znalazłam takie propozycje, aby nie robić nic. I ja to z jednej strony rozumiem, bo faktycznie bardzo często jest tak, że im my bardziej interweniujemy w tę sytuację, tym dziecko bardziej się denerwuje i te zachowania eskalują. I jeśli dziecko nie robi sobie takiej ogromnej krzywdy, chociaż to jest takie pojęcie bardzo ogólne, ale jeśli tutaj nie grozi żaden większy siniak czy jakieś zadrapanie, to tak i terapeuci, i rodzice, którzy przechodzili takie stany swoich dzieci, doradzają właśnie, żeby po prostu dziecko to mogło robić, żeby te emocje gdzieś uszły. Zdarzało mi się takie sytuacje, kiedy dziecko na przykład uderzało się piąstkami w uda. I to pewnie było bolesne, natomiast to nie było tak niebezpieczne, abym miała to przerywać. To dziecko musiało gdzieś tę energię, te emocje wydalić z siebie, wyrzucić z siebie i to moim zdaniem nie było na tyle niebezpieczne, abym miała to przerywać. Natomiast kiedy dziecko uderza głową o podłogę, jeśli dziecko uderza głową o ścianę, jeśli dziecko wpija się ząbkami w swoje ciało, to ja wtedy interweniuję, bo po prostu uważam, że to jest bardzo niebezpieczne. W jaki sposób interweniuję? Jak najmniej siłowy, czyli nie szarpię się z dzieckiem, staram się zrobić to właśnie niesiłowo, staram się podłożyć głowę pod poduszkę, staram się delikatnie przytrzymać głowę, staram się przenieść dziecko na przykład na większą pufę, na większy materac, staram się przytrzymać tę rączkę, którą dziecko gryzie i na przykład zaproponować mu jakiś gryzak. Pamiętaj, daj dziecku czas i przestrzeń na wyzwolenie tych silnych emocji i możliwość powrotu do równowagi, czyli daj ten czas na powrót do równowagi. To, że dziecko już przestało krzyczeć, to nie znaczy, że dobra, wracamy do stolika i robimy dalej zadania. Daj czas na powrót do równowagi. Kiedy dziecko się wyciszy, być może będzie potrzebowało czegoś do picia, bo kiedy głośno krzyczało, piszczało, to jego boli gardło. Ono może czuć ból w gardle, ono może mieć wyschnięte gardło. Być może będziesz musiała dać kocyk, kocyk obciążeniowy czy zwykły kocyk. Bardzo często dzieci wtedy zasypiają, po prostu są tak wymęczone. A może ono po prostu będzie potrzebowało Twojej obecności albo obecności zaufanej osoby. Kogoś, komu ufa, kogoś, przy kim czuje się bezpiecznie. Myślę, że możesz zachęcić dziecko do naprawy wyrządzonych szkód, na przykład do posprzątania, nie wiem, podartych zeszytów czy zrzuconych zabawek z biurka. Możesz zaproponować przeproszenie za, nie wiem, za uszczypnięcia, za ugryzienia. Rób to jednak w sposób delikatny. Pamiętaj, że meltdown to nie jest wybór Twojego dziecka, to jest brak możliwości innej reakcji. Po wszystkim możesz powiedzieć, no uszczypnąłeś mnie, zobacz, teraz nie boli. Ale nie mów, zobacz, co ty mi znowu narobiłeś, jak długo ty się będziesz tak zachowywał, nie mam do ciebie już sił.
Myślisz sobie, że o, Tola, łatwo ci tak mówić sobie. Wcale mi nie jest łatwo mówić i ja też to wszystko przeżywałam. Ja nieraz chodziłam z siniakami tak wielkimi, że naprawdę były dni, że ja kilka razy musiałam różnych ludzi przekonywać, że ja nie jestem ofiarą domowej przemocy. Ja nieraz czesałam włosy i wyciągałam całe szczotki, po prostu kęp wyrwanych włosów, wyrwanych albo urwanych. Na szczęście włosy mam mocne i gęste i one to przetrwały, ale wydaje mi się, że gdyby takie zachowania przydarzyły się osobie, która ma włosy rzadkie i cienkie, to mogłoby się skończyć gorzej. Ok, przechodzimy do drugiej części tego podcastu. Wcześniej opisywałam Ci moje spojrzenie na meltdown, a teraz czas na cichego kuzyna meltdownu, shutdown. Dlaczego użyłam porównania do kuzyna? Bo według mnie shutdown i meltdown mają wiele wspólnego. Na przykład shutdown może pojawić się właśnie z takich samych powodów co meltdown, czyli zbyt duże wyzwania i oczekiwania społeczeństwa, przeciążenie sensoryczne, wszelkie trudności komunikacyjne, tak jak wcześniej, różne trudne sytuacje, ale też zbyt długie maskowanie symptomów autyzmu i, co najważniejsze, brak wsparcia ze strony najbliższych w czasie trudnych sytuacji, czyli na przykład w czasie wcześniejszych meltdownów. No właśnie, czyli Twoje wsparcie lub brak wsparcia podczas meltdownu ma znaczenie. Czasem jest tak, że meltdowny przestają się pojawiać. Dziecko staje się bardzo ciche, no niby fajnie, ale czy na pewno? Zaraz się tego dowiecie. Shutdown to tak jakby wyłączenie się z tego świata, zamknięcie się w sobie, wycofanie w bezpieczną przystań. I to wszystko brzmi tak jakoś bardzo metaforycznie, prawda? I ciężko jest opisać ten stan. Spróbuję być trochę bardziej konkretna. A więc jak może objawić się shutdown? Shutdown może objawić się tym, że osoba wycofuje się z relacji społecznych, nie odpowiada na pytania, nie reaguje na polecenia albo robi to z dużym opóźnieniem, jest taka wolniejsza, zastyga, wpatruje się w jeden punkt. Czasem to po prostu wygląda jak taki epizod epileptyczny. Może pojawić się wzmożenie stimów albo totalne ich wycofanie, apatia. Oczywiście nie dopatruj się tych wszystkich objawów u każdego człowieka. Każdy shutdown jest inny, bo każdy człowiek jest inny. Podczas gdy meltdown zbiera uwagę wszystkich obecnych, tak shutdown niestety często bywa niezauważany lub źle interpretowany. Nauczyciele zawsze reagują na meltdown. Czasem właściwie, czasem bardzo niewłaściwie, ale zawsze jakoś. A czy ktoś zwraca uwagę na ciche, nikomu nie przeszkadzające dziecko? No właśnie. Shutdown bywa też odbierany jako lenistwo, udawanie albo po prostu regres. Obserwuj swoje dziecko. Zwracaj uwagę na to, czy stało się bardziej wycofane, czy straciło motywację, czy przestało odpowiadać na komunikaty, a wcześniej to robiło. Przeanalizuj sytuacje, które miały miejsce wcześniej. Czy wydarzyło się coś niemiłego, czy wydarzyło się coś trudnego.
Pomyśl, po jakich wydarzeniach twoje dziecko staje się smutniejsze albo wydaje się być obojętne na wszystko. Może to spotkania rodzinne, może szkolne uroczystości, a może po prostu pobyt w szkole. Pamiętaj, shutdown to ciche wołanie o pomoc. Jak reagować na ten shutdown? Na pewno zapewnij poczucie bezpieczeństwa, czyli na przykład jeśli twoje dziecko zachowuje się tak, jak wcześniej to opisywałam, w czasie jakiejś kolacji z rodziną, ze znajomymi, to pozwól mu pójść do swojego pokoju. Nie narzucaj swojej obecności, ale zapytaj, czy dziecko potrzebuje twojego wsparcia, czy masz zostać, czy być z nim. Jeśli masz zostać, to co masz robić? Nie narzucaj się, ale wspieraj. Pytaj. Jeśli twoje dziecko się komunikuje, to po prostu pytaj, co mogę zrobić albo czego nie mogę zrobić. Dlaczego jesteś smutny? Czy rozumiesz, dlaczego jesteś smutny? Czy wiesz, dlaczego jesteś smutny? Czasem dzieci właśnie nie potrafią tego skomunikować. Nie krytykuj, nie wyśmiewaj i przede wszystkim nie zabraniaj stimowania. Nie wiem, czy wiecie, czy znacie to określenie STEAM. STEAM to tak jakby u nas w Polsce mówi się na to, Jezu, nawet już zapomniałam, jak to teraz się mówi, zachowania autostymulacyjne. Ja wolę określenia STEAM. Czyli na przykład machanie rękami, wykręcanie tak paluszków, nie wiem, kręcenie drobnych przedmiotów. No różne są STEAMy i osoby neurotypowe bardzo ich nie lubią. Często rodzice osób autystycznych nie lubią tych STEAMów, ale te STEAMy są potrzebne i myślę, że kiedyś nagram podcast o STEAMach. W każdym razie STEAMy są bardzo potrzebne i nie zabraniaj STEAmowania się twojemu dziecku. Ważne, aby nie bagatelizować tego stanu. Powrót do formy nie oznacza końca problemów. Zawsze warto rozmawiać, analizować i wspólnie opracować sposób wsparcia. Gdy pierwszy raz byłam świadkiem shutdownu mojego podopiecznego, nie wiedziałam, co robić. Mówiłam do niego, a on nie odpowiadał. Pokazywałam mu buty i prosiłam, żeby je założył, a on siedział i patrzył tylko przed siebie. Kiedy podałam mu buta prosto do ręki, on tak jakby kakatonicznie zastygł w tej pozycji. Ja byłam przerażona i zdezorientowana. To nie był objaw epilepsji, ale to tak właśnie wyglądało. Mój podopieczny tuż przed tą sytuacją przeżył bardzo trudne chwile. Wiedział, że jakakolwiek reakcja z jego strony mogłaby pogorszyć sprawę. No i zastosował mechanizm obronny. Wyłączył się. Odciął się totalnie od wszystkiego. Znalezienie przyczyny jest najważniejsze. Shutdowny mogą być naprawdę bardzo niebezpieczne. Są niewidoczne, ale są niebezpieczne. W szczególności, gdy pojawiają się często. Jeśli jesteś rodzicem dziecka z ASD, pamiętaj, aby zawsze mieć czas na wysłuchanie go. Zawsze. Ja Ci tutaj podam przykład. Kasia ma autyzm, Kasia chodzi do klasy integracyjnej. Pewnego dnia mama Kasi otrzymała telefon od dyrektora szkoły. Okazało się, że dziewczyna uderzyła w twarz swoją koleżankę z klasy, która tam przypadkiem strąciła książki Kasi ze stolika. Dziewczyna tłumaczyła, że to wcale nie był przypadek. Jednak mama uznała, że nawet jeśli to nie był przypadek, to i tak reakcja córki była nieodpowiednia. Kasia ma przeprosić koleżankę, dodatkowo dostaje szlaban na komputer.
Nawet jeśli wydaje Ci się, że znasz powód zachowania, to i tak pytaj, drąż, rozmawiaj, poznaj całą prawdę od samego początku do końca, poznaj prawdziwe przyczyny zachowań Twojego dziecka, bo teraz opowiem Ci, jak to naprawdę było z Kasią. Jej niby to koleżanka była dla niej niemiła od dłuższego czasu, a zaczęło się to wtedy, kiedy Kasia nie dała spisać pracy domowej. Owa koleżanka wyśmiewała się z niej, rozsiewała plotki, a dzień przed tym całym zdarzeniem z książkami stworzyła fejkowy profil na Facebooku i tam powrzucała jakieś przerabione fotki Kasi. Rano po wejściu do klasy ta owa koleżanka zrzuciła książki Kasi, jeszcze bardziej ją upokarzając. Ta sytuacja była bardzo przykra, dlatego że cała klasa zgodnie stwierdziła, że niby to był przypadek. No i co ty na tę historię? Dziwisz się, że Kasia zareagowała na tę sytuację wycofaniem? Shutdown to cierpienie. Shutdown to cierpienie, którego nie widać, albo raczej zagłuszenie cierpienia. Zbyt długie, zbyt częste przebywanie w tym stanie może być destrukcyjne, a jeśli my w ten sposób będziemy oceniać zachowania naszych dzieci, no to nasze dzieci właśnie będą iść w kierunku shutdownu, będą się coraz częściej zamykać i coraz rzadziej z nami rozmawiać. Shutdown odbiera radość z życia. Serce mi się kraje, kiedy widzę, kiedy mój podopieczny wyłącza się w sytuacjach, które do tej pory sprawiały mu radość. Boli mnie to, kiedy w czasie shutdownu mój podopieczny rezygnuje ze swych małych radości. On się boi, on się czuje niebezpiecznie. On najchętniej w tym momencie zniknąłby, rozpłynąłby się totalnie, by się wyłączył, gdyby tylko mógł. Omija go wtedy tyle okazji. Już nawet nie mówię o nauce, ona nie jest najważniejsza. Mówię o szczęściu, o radosnych chwilach, o tych różnych przyjemnościach, na które on się zamyka, bo się znowu boi, bo znowu czuje się przemęczony, bo znowu nie ma sił. Mam nadzieję, że po wysłuchaniu tego nagrania spojrzysz na zachowania trudne swoich dzieci lub swoich podopiecznych w trochę inny sposób. Mam nadzieję, że zapamiętasz, że cisza nie zawsze jest w porządku. To już wszystko, co dla Ciebie przygotowałam. Mam nadzieję, że było ciekawie. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w następnym podcaście Kawa z Tolą.